Można 5 godzin hula hopem kręcić. No dobra, dobra. Albo na szyi. Co wybieracie, rękę czy szyję? No, trzeba trochę poprzeszkadzać, słuchajcie, bo... O! Proszę, piratki biegają dookoła, przeszkadzam kręcić. I zapraszamy kolejne 5 osób, kolejna piątka. Super. Zakładamy hula hopy na ręce.
Uzupełnić płyny. Słuchajcie, nie możecie się odwodnić. Chodźcie napić się, usiąść na momencik, a najlepiej tutaj przyjść przed scenę, bo za moment, słuchajcie, za moment tutaj na tej scenie zaprezentują się wszyscy piłkarze Soły Oświęcim. No nie wiem, czy wszyscy, ale na pewno ci ważni, nie? No, ustalmy, że ci, co siedzą, to są ci najważniejsi, co są tu teraz z nami. Płynu, żebyście się nam nie odwodnili, bo do 18 musicie jakoś funkcjonować. Także chodźcie tutaj do nas bliżej. A ja już za moment tutaj zaproszę pana dyrektora.
Mam nadzieję, że ten hałas będzie jeszcze większy przy prezentacji zawodników. Oczywiście większości z Was, albo nawet wszystkim są dobrze znani, ale przypomnijcie sobie ich twarze. Teraz już nie tylko z boiska, ale zobaczycie ich na scenie wszystkich. Bardzo proszę o powitanie. Pierwszy, nie da się od niego nie zacząć, trener, jednocześnie zawodnik, Sebastian Steplewski. Serdecznie. Tak wygląda z bliska. Witam również kapitana zespołu Pawła Cygnara. Bramkarz, który przyszedł do nas w przerwie zimowej, jeszcze pewnie nie wszystkim dobrze znany, na razie tylko z występów na boisku, Daniel Bomba. Duży zawodnik. Kolejnym naszym zawodnikiem pierwszej drużyny jest Artur Czarnik. Jest. Witamy. Proszę Państwa, Marcin Rzymont. Wielkie brawa.
Ale, no i brawa tak w rytm, dobra? Hop, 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 hop.
Witamy Marcina. Świetnie. Mateusz Gleń.
Kolejnym zawodnikiem, a właściwie z zawodnikami, sobie tak pozwolę przedstawić, jest rodzeństwo bracia Wojciech Jamróz. Wielkie brawa! I brat Jakub Jamróz. Witamy serdecznie. Jest z nami również Adam Janeczko. W roli napastnika na boisku Przemysław Knapik. Wielkie brawa. Drugim bramkarzem, nie drugim na boisku, ale kolejnym jest Marcin Koper. Pozwolę sobie na takie porównanie. Niewielki wzrostem, ale wielki duchem. Tomasz Migdałek. Tak jest. Witamy również Dawida Skiernika. Wielkie brawa. Jest? Jest Dawid. Fajnie. Rafał Skrzypek, podpora obrony. Kolejny napastnik Jakub Snadny. Tak jest. Niektórym znany też jako trener. Witamy. I również znany jako trener, ale też zawodnik Adrian Stanek.
Hey, Macklemore, can we go thrift shopping?
Super. Kamil Szewczyk.
Hey, Macklemore.
Dotarł Kamil. Zapraszamy Grzesiu Talaga.
Hey, Macklemore, can we go thrift shopping?
Dawid Wadas. Kolejny obrońca. Jest z nami też Dawid Dynarek. Drobnej kontuzji się nabawił wczoraj, ale dotarł do Was specjalnie. I serce drużyny, tak jest, podpowiada mi tutaj Wojtek. Dariusz Zapotoczny. Witamy. Wchodzący w szeregi seniorów od niedawna Szymon Brańka.
Kolejny zawodnik młodego pokolenia, Konrad Kasolik. Nie sposób, by drużyna funkcjonowała bez kierownika. Bartłomiej Smolarek, wielkie brawa! Nie ma dzisiaj z nami, ale serdecznie i gorąco go też pozdrawiamy. Masażysta i fizjoterapeuta Mirosław Zając. Proszę Państwa, przed Państwem w pełnej krasie zawodnicy pierwszej drużyny Soły. Wielkie brawa jeszcze raz. Dziękuję. Oto oni, bohaterowie. Jeszcze raz bardzo dziękuję i zapraszam do dalszej zabawy.
No to słuchajcie, obiecaliśmy wielki aplauz na 3, 2, 1. Wszyscy krzyczą, wrzeszczą. 3, 2, 1, wy!
Nie ma z nami Łukasza Ząbka, ale to też jest siła tej drużyny. Kontuzjowany, nie mógł dzisiaj z nami być, ale bardzo go serdecznie pozdrawiamy.
No to kto ma siłę, może pląsać, tańczyć, skakać i zapraszamy pod scenę oczywiście.
Zapraszamy wszystkich pod scenę i teraz zaczynamy już całą masę konkursów, które tutaj pod sceną będą się rozgrywać. Wszystkie dzieciaki do nas, wszystkie te dzieciaki, które w tej chwili nie grają w piłkę, których nie ma na głównym boisku, zapraszamy pod scenę. A za chwilę rozpoczniemy przedziwny, przedziwny konkurs, który będzie się tutaj równolegle rozgrywał przez najbliższe kilkadziesiąt minut. Poza tymi, które tu z boku przez cały czas funkcjonowały, a teraz przechodzą pod scenę. Moi drodzy, chcemy zebrać cztery bardzo mocne drużyny. Rodzice mogą pomagać tutaj dzieciakom.